Siema, tu Dev, a ze mną jest...
Bomby są blisko, trzeba się śpieszyć, do roboty!
Siemano, szakal22.
A to jest ostatni dzwonek i Battlefield 3 kooperacja.
Światło!
Tak.
Jaki ostatni dzwonek?
Poziom norma, ostatnia misja.
Tak jest. Właśnie, miałem to powiedzieć. O.
Jest tu największa masakra po prostu w tej misji. Ewakuacja to przy tym nic, wierzcie mi.
No.
O, sorki. Z głową wchodzisz. <laughs>
Ale coś pięknego tutaj.
Jeśli nie walniemy faila z bombą, to będzie dobrze, bo czeka nas mały quick time event na końcu.
No. I ty się nim zajmiesz. <laughs> Haha.
Tak, nic.
Czekaj, polecę za filar.
Kurwa mać, posiłki wroga!
Spoko tu do nich walę jak do psów, nie? Da, powolutku.
Chyba czysto, nie?
Tak, czysto. Amunicja i lecimy. Ej, chodźmy. Gotowy jesteś? Idziesz?
O, ręczny karabin maszynowy typ 88. Czekaj, przeładuję jeszcze.
Naprzód! Nie zatrzymywać się!
Dobra, teraz możemy iść. Jedziemy.
Wrogowie? Zasłona dymna, uważaj.
Granaty hukowe!
Mhm.
Już to nie tak granata niech mają. Tak, mogłem sobie wziąć broń z noktowizją. Kurde.
O, chyba czysto. O cholera. Przeładowuję, osłania jak coś. Dobra.
Czysto. Lecimy. Są tu. Da. Dół. Spokojnie, tu chyba ich będzie kapkę.
Wycofują się!
Tak właśnie.
O ja pierdolę! Zaczęło się odliczanie do Kurwa mać, niedobrze!
Dobra, ogarnij tą bombę, osłaniam.
Spoko.
Osłaniaj mnie!
Nie spierdol tego.
Fu, fu.
Zaraz, zaraz!
Dobra, bomba rozbrojona.
Rozbroiłem!
Udało się. <laughs>
No, bardzo ładnie. Nie wiem czemu, ale mi wyzerowało broń. Znowu mam M4.
Tak.
Ale dobra. Kurwa. O, mam PKP mam.
No, o kurde, ale dostałem baty. Baty, baty.
Battlefield.
Schodami na górę!
Tak!
<laughs> No dobra, mam PKP.
<laughs> Dobra, chodź. No.
Peczęk.
Tylko uważaj, bo to będzie gorąco.
Jedziemy.
Coś o tym wiem. <laughs>
Otóż
Okej.
zafilar się sobie.
Też. Idę do środka, wiesz? Dam radę. Ach, nawet tu nie wchodź.
Przeładowuję.
To. Osłaniam cię.
Dobra, dostałem go.
Lecę lewą stroną.
Granat.
Wydaje się czysto.
Czysto.
Tak, chodźmy. Lecimy.
Całkiem dobrze idzie.
Tak, tak, tak. Chodź, chodź. Teraz jak mnie mam, wyjdziemy na ulicę, to to już w ogóle będzie masakra.
Przyjąłem. Raman na miejscu. 6-6 w drodze.
No.
Drzwi, aż się skrypt włączy. La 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 la.
O.
Dobra. Chodź.
Jest policja! Master!
Walimy.
Budynek zamknięty. Będzie ciężko.
<laughs> Jak tam padnął.
Granaty hukowe!
O cholera.
Dobra, bo tu jest strasznie. Z tyłu do mnie walą psy. Masakra.
Uważaj.
Dymny? Idę na tamtą stronę.
Granat.
Wygląda na czysto, możemy się trochę na górę podejść.
Ta.
Chodź. Kurde, co jest gra? Dymny. Da.
Przeładowuję, osłaniaj. Uważaj. Tam na górze był jeden.
Granatą rzucę. To już go rozwaliłem.
No okej.
Teraz tam wychodzą.
O cholera chyba. O szkur.
Kurwa mać, posiłki wroga!
Co jest? O, ha, ha.
O.
Dobra, lecimy dalej. Wal, wal, bo przeładuję. Okej.
Plecy, masakra.
Tak, tak.
Gdy tu jest dwóch gości było tutaj, tam jest trzeci.
<laughs> Tam stoi, patrz! <laughs> Ten został w szoku, nie?
Masakra. No, nie wie co się dzieje. Dobra.
Dobra, chodźmy.
Przeładowuję. Okej.
Lecimy.
Tu 6-6, przyjąłem. Przemieszczamy się bez odbioru.
Dobra, po amunicję. Wezmę sobie <laughs> tę broń. Okej, możemy rozwalać.
Wbijaj. Osłaniam.
Ach, tu będzie masakra. To będzie chyba najcięższy moment.
Kurwa mać, niedobrze. Kurwa nadchodzą, zatrzymaj ich!
Dobra.
Przeładuję. Uważaj na ten.
Spoko.
Nie oddalaj się za daleko. Powoli, powoli, nie ma się co śpieszyć.
Tak, tu jest bardzo gorąco, uwierzcie mi.
Granat. Jeszcze jeden.
Okej, bo tu... A dostaję.
Masakra z tym oświetleniem to tu jest masakra.
O, woją się! Kurde, walą do mnie. Wszędzie.
O kur...
Lecę tutaj.
Ale...
Ty, zostaw mojego zioma.
Właśnie, bo prawie leży. Przeładowuję. Uważaj.
Spoko, osłaniam cię. Idą kurde z przodu.
No dostałem tam jednego.
Są granat. On się udało.
Przyjąłem, wynosimy 6-6, bez odbioru.
Ta.
Trzeba uważać, bo to będzie quick time event za niedługo. A wiecie, jak to bywa z quick time eventami.
No, żebym sobie przycisków nie pomylił.
Przygotować się! 3, 2, 1, już!
Znowu mi broń wyzerowało.
Chodzimy. A, jeszcze nie, jeszcze krótka scena.
O!
A, wolę się tu skryć.
Nie. Ale wypadł. Okej. O!
Ostatnie pomieszczenie! Ustawić się!
Dobra.
Teraz będzie. Quick time event. Chyba tu.
Ta.
Gotowy? Przygotuj się.
To jest.
Załatw go, uzbroj bombę!
I nara.
Kurwiel, prawie mi załatwił!
No. Tak właśnie ukończyliśmy koopa w Battlefieldzie trójeczce.
Jeszcze cutscenka.
Tak, fotka z Facebooka. Jeszcze przed tym jak akta zablokowała.
Switch focia.
<laughs> Tak.
Tak. <laughs> Czy my jesteśmy bliźniakami? No tak.
Chyba nie, bo ten drugi to czarny.
<laughs> Tak.
<laughs>
To chyba ty.